Jestem Sidorek, dzisiaj rozpuszczamy e, kulę e, do kąpieli. Mam wadę pełną, będziemy już rzucać. Robi się różowawo. Zobaczymy, jak to pachnie. Chyba tak, chyba jakoś malinowo. Coś w tym stylu, nie pamiętam. Ale naprawdę pachnie świeżością. Ciekawe, czy w środku jest niespodzianka. Widzimy się za chwilę. Jak pokażę wam niespodziankę. No nie ma niestety niespodzianki, ale, ale zobaczcie, jaki piękny kolor. Może będzie lepiej widać. O. Widać taki, taki lekko różowawy, trochę czerwony. Ale ogólnie to kula jest fajna, taki ma świeżutki zapach. Polecam wam. Do zobaczenia w następnym odcinku.